Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj tak po domowemu. Te włosy, muszę nad nimi zapanować. Naprawdę muszę. Co kilka miesięcy, jak one rosną, to ja po prostu czuję, jakbym dostawała nowe włosy. Przez długość ja każdorazowo nie wiem, jak je układać. I wcześniej one kręciły się no, praktycznie na całej długości. Tutaj nagle są proste, tutaj nie wiadomo, tu kręcą się. Wcześniej wystarczyło trochę pougniatać jakieś odżywki bez spłukiwania i było dobrze. Tutaj na przykład po tej stronie kręcą się dużo mniej niż po tej. Tutaj jest jakiś placek. Jakieś niezdecydowane te włosy. No i oczywiście będę się Wam tu świecić niczym taka kula na dyskotekach, o. Bo wysmarowałam się wszystkim, co się da. Przychodzę do Was z kawą, żeby poruszyć jeden konkretny temat. Um, nie chciałam jakoś wcześniej o tym mówić, bo trochę się też boję, um, może boję jest duże słowo, ale no nie chcę zostać źle odebrana, nie źle jako negatywnie. Nie chcę po prostu, żebyście przeinaczyli moje słowa czy nadinterpretowali. Odkąd mam kanał na YouTubie, czyli bardzo długo, starałam się czytać wszystkie komentarze, jakie dostałam. Starałam się odpisywać, zostawiać serduszka. Potem z czasem było to trudniejsze, bo tych komentarzy robiły się już setki. A jak do tego dochodzi Instagram, TikTok, mail, też wiadomości na Instagramie, których no, mam sporo i cały czas próbuję nadgonić, żeby być na bieżąco, no to tego robi się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale nawet jeżeli już ciężko było mi odpisywać na aż tyle, to po prostu wszystkie czytałam. Chciałam wiedzieć, jakie macie zdanie na jakiś temat, albo nawet po prostu, co tam u Was. Niestety ostatnio, bardziej styczeń, luty, mm, ograniczyłam to czytanie. Nie dlatego, bo zajmuje to dużo czasu, nie dlatego, że mi się nie chce, czy mam gdzieś kontakt z Wami, tylko po prostu niektóre komentarze powodowały spadek nastroju u mnie, że czułam się gorzej. I dziwnie to zabrzmi, ale właśnie te komentarze czy wiadomości są trochę takim moim narzędziem, które mierzy, bada, może bada mój stan psychiczny. I dajcie mi wytłumaczyć. Ja po prostu wiem, jak przez ostatnie lata odbierałam różnego rodzaju komentarze, treści, które do mnie dochodzą, mówiąc tak bardziej ogólnie. Jeżeli jeszcze jakieś pół roku temu reakcją na komentarz typu ty gruba świnio, usuń ten kanał, było takie Co? A na komentarz typu e, moja siostra też chorowała na ten nowotwór, co ty, no niestety nie udało jej się, zmarła, ale tobie może się uda, walcz. Było takie, ojej, mega mi przykro. Natomiast teraz tych komentarzy nadal nie rozumiem, natomiast te działają na mnie na maksa dołująco i demotywująco i po prostu mam ochotę płakać. Ja zdaję sobie sprawę, że wielu osobom się nie udaje, że część z tego wychodzi i sobie normalnie żyje, część niestety nie. Ale pisanie czegoś takiego osobie, która jest chora, która teraz jest w dosyć ciężkiej sytuacji, kiedy jest na szali postawione dosłownie wszystko. E, wiadomo, że moje samopoczucie no nie jest najlepsze, bo czekanie jest czymś fatalnym, to ja po prostu, y, ja się boję czasami wchodzić w te sekcje komentarzy, żeby tego nie przeczytać. No bo co taki komentarz ma na celu? I ja rozumiem, że ktoś po prostu chce to z siebie wyrzucić, ale dla mnie, tak egoistycznie dla mnie, to jest fatalny moment na czytanie złych historii. Kiedy ja mam w książce, pojawia się po prostu jakaś choroba, to ja przestaję to czytać. Jeżeli w filmie, serialu ktoś jest chory, oczywiście, że jest to rak, bo po prostu nie ma innych chorób, to ja przestaję to oglądać. Jestem też na grupach na Facebooku, gdzie ludzie z całego świata dają super wskazówki, jeżeli chodzi o leczenie. I bardzo często dają motywację, nadzieję, też na takie życie już po chorobie. Ale teraz tam nie wchodzę, bo wiem, że poza tymi pozytywnymi historiami też co jakiś czas pojawiają się posty, że kogoś siostra, mama, syn, no odeszli. Jestem w tym momencie chorowania, gdzie potrzebuję właśnie tych dobrych historii, takich, które pokazują, że można, że można zakończyć, nie chcę się tutaj popłakać, ale rozumiecie, zakończyć walkę z chorobą, e, pozytywnie oczywiście, i potem mieć fajne życie. Jednym z ostatnich komentarzy, jakie siedząc tutaj właśnie rano przeczytałam, jest, że po chemioterapii to dwa procent osób przeżywa, a reszta umrze od razu albo potem, czy coś takiego. Po pierwsze, skąd w ogóle te statystyki? Czy ty sama sobie je obliczyłaś? Po drugie, po co mi coś takiego piszesz? Ja, ja nie rozumiem. I pamiętam, jak pisałam z jedną z Was na Instagramie. Wydaje mi się, że miałaś na imię Jagoda, ale mogę się mylić. I pamiętam, że właśnie pierwszą wiadomością, jaką do mnie napisałaś, było to, że lubisz oglądać mój kanał, ale często boisz się zjechać do sekcji komentarzy, bo ludzie opisują tam najstraszniejsze historie, a też sama chorujesz. I jak te historie mogą mnie nie dołować? I wtedy One mnie nie dołowały. Właśnie ja czułam, wiadomo, takie współczucie, ale czytając, że ktoś odszedł, chorując na jakikolwiek nowotwór, czy ten mój konkretnie, nie miałam takiego myślenia, że em, o rany, to pewnie ja też. Tylko bardziej myślałam, no a ja będę starała się robić wszystko, żeby do tego nie dopuścić. Więc jeżeli jeszcze trochę byście mogli się wstrzymać z tymi historiami, to byłabym zarówno ja wdzięczna, jak inne osoby chorujące, które czytają te komentarze. I teraz tak bardzo mocno zrozumiałam to, jak mi brakuje tego kontaktu z Wami. Bo wiadomo, fajnie jak te liczby rosną, ale liczby to liczby. Strasznie lubię to, że ja po prostu kojarzę Was, że kojarzę Was czy z niku, czy imię, nazwisko, awatar, bo wtedy można odczuć, że tam po tej drugiej stronie komputera czy telefonu jest drugi człowiek, który komentuje, który napisze coś o sobie. I tutaj niestety YouTube moim zdaniem jest trochę gorszy, bo jednak mało kto z Was ma kanał na YouTubie, więc nawet jeżeli ja kliknę w Wasz profil, no to tam nic nie ma. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam na Instagram, jeżeli w ogóle używacie tej y, aplikacji, bo y, uważam, że tam najlepiej nam się rozmawia. W sensie, jeżeli komentujecie mi tam ten krótki filmik, to ja mogę wejść na Wasz profil, zobaczyć Wasze zdjęcie. Czasami, wiecie co, nawet obstawiam, czy osoba, która do mnie pisze, ma bardziej dwadzieścia lat czy sześćdziesiąt i ciężko to ocenić. Patrzę też, jakie są Wasze hobby. Na przykład wczoraj spędziłam całkiem sporo czasu oglądając rysunki jednej z Was. Albo na przykład skomentowała mi dziewczyna, która ma tak piękne włosy, właśnie takie kręcone, świetne loki i tak od nasady. No muszę się dowiedzieć, czego ona używa. Mam wrażenie, że na Instagramie po prostu łatwiej złapać tę znajomość, bo ona nie jest taka jednostronna, gdzie wy o mnie wiecie dużo, a ja o was nic, bo jednak dużo więcej osób wstawia cokolwiek na Instagram niż na YouTube'a. Nie da się ukryć, że na Instagramie też dostaję tych komentarzy mniej, więc nie jest jakimś wielkim problemem odpisać na każdy. I tak jakby dopiero teraz staram się to nadrabiać, bo tak jak mówię wcześniej, trochę miałam no taki strach przed wchodzeniem tam, bo nie wiem, co przeczytam. I widząc, jaką radość daje mi ten kontakt z Wami i też poznawanie Was, postanawiam sobie odpisywać właśnie zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie, na TikToku oczywiście też, ale tam są jednak takie bardziej, powiedziałabym, losowe osoby. Wiem, że też Wy tam przyszliście, że nawet założyliście konto, żeby podglądać czy mnie, czy Sylwię. I kończąc ten mój monolog, bardzo Wam dziękuję naprawdę za każdy komentarz, który zostawiacie. I czasami możecie sobie myśleć, a tam to tylko, nie wiem, serduszko ktoś wyśle. Dla mnie to nie jest tylko. Bardzo dziękuję za każde serduszko, za każde pozdrowienia. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi i że macie ładną pogodę, bo powiem Wam, że u nas niezła wiosna. Widzimy się w sobotę. Pa!